Przez pierwsze czterdzieści pięć minut oddaliśmy inicjatywę trochę Lechowi. Daliśmy się, mówiąc językiem piłkarskim, wbić w pole karne i z tego padła bramka. Porozmawialiśmy, ale bardzo spokojnie, rzeczowo w przerwie i myślę, że to poskutkowało, a jednocześnie zawodnicy z większą wiarą i determinacją wyszli na drugą połowę. Byliśmy bliżej przeciwnika, byliśmy agresywniejsi, stąd też pojawiły się te sytuacje, po których padły bramki. E, bardzo się cieszę, tak jak powiedziałem, z trzech punktów. E, zawodnicy dali bardzo dużo sił, zostawili na boisku i, i, i to było widać po meczu. Za dwa dni mamy kolejne spotkanie, do którego musimy się przygotować, ale myślę, że bodajże po szesnastu latach Pogoń wygrała w Poznaniu. No i to jest taka wisienka na torcie dla kibiców, którzy też tutaj licznie się pojawili, za co im dziękuję i za wsparcie.
Brakowało polotu. Popełniliśmy błędy, po których straciliśmy bramki. A tak naprawdę nie chciałem dzisiaj szafować zdrowiem kilku zawodników, dlatego ich nie wpuściłem. Patrzę na troszeczkę szerzej w kontekście całej ligi, a nie tylko tego spotkania. W pierwszej połowie tak naprawdę zdobyliśmy bramkę i nie straciliśmy. Dopiero druga połowa nam, szczególnie początek tej drugiej połowy. Nie graliśmy tego, co powinniśmy, pomimo tego, że w szatni zdecydowanie mówiłem o tym, że musimy wyjść wyżej i zagrać agresywnie i poszukać drugiej bramki, a broń Boże się nie cofać. Trudno na gorąco ocenić, dlaczego tak się dzieje, bo patrząc na ostatnie spotkania, to właśnie w drugiej połowie w meczu ze Śląskiem czy w meczu z Wisłą Kraków zaczęliśmy dominować, a tutaj się to wszystko odwróciło.